Czasem potrzebujesz czegoś więcej niż zwykłego klimatyzatora, szczególnie zimą. Dlatego dziś przyjrzymy się urządzeniu, które może, uwierzcie mi, naprawdę dużo. KAISAI PRO HEAT Plus. Sprawdzimy, czym wyróżnia się ten model i dlaczego może być strzałem w dziesiątkę przez cały rok. I o tym właśnie porozmawiamy z ekspertem marki KAISAI. To zacznijmy od podstaw. Dla kogo dedykujecie ten klimatyzator i w jakich pomieszczeniach sprawdzi się najlepiej?
KAISAI PRO HEAT Plus idealnie sprawdzi się do mieszkań, do domków letniskowych, a nawet do poddaszy. Wszędzie tam, gdzie potrzebujemy niezawodnego ogrzewania zimą i komfortowego chłodzenia latem. Tutaj mamy dwie jednostki wewnętrzne pokazane. Mamy klasyczną białą jednostkę albo bardziej nowoczesną czerń.
Mhm. Jasne. A powiedz mi, jeśli chodzi o taką obiegową opinię, którą chciałbym albo potwierdzić, albo obalić. Czy to prawda, że klimatyzatory w zimie się nie sprawdzają? Przestają wtedy działać?
Nie, nie przestają działać. ProHeat Plus, jak sama nazwa wskazuje, doskonale grzeje zimą, działa na zasadzie pompy ciepła powietrze-powietrze, także tryb grzania jest dostępny do minus dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. Urządzenie będzie nam ogrzewało mieszkanie.
Jasne. A jak wygląda sprawa chłodzenia latem? Ja jestem z tych wrażliwych, od razu mówię, więc ja nie lubię, jak ten powiew tego powietrza, wiesz, jest na przykład skierowany centralnie na moją twarz. Mówiąc krótko, czy ten klimatyzator mnie nie przewieje?
Nie, nie przewieje. Tutaj mamy specjalną funkcję Gentle Cooling, czyli delikatne chłodzenie bez intensywnego nawiewu oraz system nawiewu trzy D, czyli tak naprawdę urządzenie równomiernie rozprowadza chłodne powietrze po pomieszczeniu.
Jakość powietrza to jest też bardzo istotny aspekt. To jest, powiedz mi, kwestia temperatury, czy to urządzenie może coś więcej?
Tutaj mówimy nie tylko o komforcie termicznym, ale urządzenie też dba o jakość powietrza w pomieszczeniu. Mamy wbudowany jonizator, lampę U V C oraz filtr z jonami srebra. Te trzy systemy pozbywają się drobnoustrojów, pyłów, bakterii oraz nieprzyjemnych zapachów. To realna poprawa jakości powietrza w pomieszczeniu.
Słuchaj, prostota obsługi to jest też szalenie istotny temat. Czy ja ogarnę to z poziomu aplikacji?
Myślę, że bez problemu. Sterowanie jest bardzo intuicyjne. W jednostkę wewnętrzną jest wbudowany moduł Wi-Fi. Mamy możliwość sterowania za pomocą aplikacji mobilnej z każdego miejsca na świecie. Jeśli byś był w domu, to mamy pilot bezprzewodowy, którym też oczywiście jesteś w stanie sterować klimatyzatorem.
Uf, to czuję się bezpiecznie. Dobrze. Ostatnie pytanie, które zawsze mnie nurtowało i myślę też nie tylko mnie, pewnie naszych widzów również. Jak wygląda kwestia montażu i serwisowania tego typu urządzeń? To jest skomplikowana sprawa?
Nie jest skomplikowana. W tych modelach instalatorzy bardzo doceniają modułową konstrukcję urządzenia, która bardzo przyspiesza montaż i późniejsze serwisowanie. Dla użytkowników to też jest istotna kwestia, ponieważ im też zależy na sprawnym montażu i późniejszych przeglądach gwarancyjnych.
Bardzo Ci dziękuję. Pozwólcie Państwo, że i ja modułowo, czyli w punktach, podsumuję zalety KAISAI PRO HEAT Plus. KAISAI PRO HEAT Plus to klimatyzator dla tych, którzy chcą mieć komfort cieplny przez cały rok. Szukają wydajnego ogrzewania nawet przy minus dwudziestu pięciu stopniach Celsjusza. Cenią zdrowe powietrze i cichą pracę. Nie chcą przeciągów ani zimnych nawiewów i chcą, by sprzęt dobrze komponował się z wystrojem wnętrza. Brzmi dobrze? Moim zdaniem bardzo. Zdecydowanie warto się nim zainteresować.